Pierwsze piętro budynku otwarte dla każdego, także dla osób niezwiązanych z uczelnią.
Każda osoba, która będzie chciała skorzystać z biblioteki, będzie mogła przyjść, przeczytać czasopismo czy obejrzeć książkę. Jest to też tak zwany helpdesk, gdzie będzie można załatwić sprawy, ponieważ drugie piętro jest piętrem zamkniętym dla użytkowników.
A większość tytułów dostępna jest w wersji elektronicznej. Żeby było szybciej, książki można samodzielnie wypożyczać w takich kioskach, zamawiać je także do książkomatu, oddawać do wrzutni czy półek szybkich zwrotów.
Wprowadziliśmy tu całe systemy, w których nie ma miejsca na poszukiwanie książek na półce. Po prostu zgłasza się zapotrzebowanie i książkę się dostaje do ręki niemalże błyskawicznie.
Drugie piętro to Centrum Innowacji i Transferu Technologii. Tu młodzi ludzie mogą zgłaszać swoje innowacyjne projekty i pomysły na biznes w oparciu o naukę. Tu także otrzymają fachową pomoc.
Ma być takie miejsce, gdzie przychodzą studenci w sposób mniej formalny niż na zajęciach, zaczynają się zastanawiać, czy nie znaleźliby jakiegoś tematu, który można właśnie zamknąć w projektowe ramy i aplikować o środki.
Tutaj mogą swój pomysł wytworzyć, rozwinąć, zdobyć finansowanie, rozwijać go razem z nami, na przykład z Biurem Centrum Transferu Technologii i mogą także założyć swoją firmę w inkubatorze przedsiębiorczości.
W budynku w bardzo nowoczesny sposób zadbano także o komfort korzystających. Są tu pokoje do pracy indywidualnej i grupowej, strefy relaksu i strefy ciszy. A wszystko ma sprzyjać rozwijaniu kreatywności i biznesowego podejścia do nauki. Projekt kosztował 19 milionów złotych. Uczelnia zrealizowała go ze środków własnych.